Artioma Łagutę na scenę wprowadza Norbert Ustarz, ubrany w kolekcję marki CNA. Dziękujemy serdecznie. Artiom, to w jaki sposób w zeszłym roku cieszyłeś kibiców swoją niesamowitą skutecznością zasłużyło na to, abyś dostał pseudonim Rosyjska Torpeda. Czy uważasz, że to dobre określenie na to, co robiłeś w zeszłym roku?
Dobra.
A czy w tym roku także będziemy mogli mówić, że Artiom Łaguta to rosyjska torpeda w drużynie Grupy Azoty Unii Tarnów?
Zobaczymy.
Zobaczymy. Dobrze, to opowiedz w takim razie, bo za chwilkę obejrzymy filmik z twoim udziałem. Czy rodzina, czyli partnerka twoja i twój córka? Syn, dobrze. <laughs> Twój syn będą towarzyszyć ci na zawodach? Na zawodach. Czy będą z tobą? U nas w Tarnowie będzie można ich zobaczyć?
Pewnie, że tak.
Zobaczcie materiał o rodzinie i nie tylko rodzinie Artioma Łaguty.
Czy mały Adam Łaguta będzie kiedyś żużlowcem?
Jak teraz wyjeżdżam na krosa, posadzę go do motorko, no i tak pojeżdżę z nim po torze, to on <laughs> później jak przejeżdżam, to bardzo mocno płacze, nie chce, chce dalej jeździć.
Artiom, czy lubisz, jak żona i Adam przychodzą na mecze żużlowe i są i kibicują tobie, czy wolałbyś, żeby wtedy byli w domu i no, nie wiedzieli, co się dzieje na stadionie?
Nie, mnie lepiej, jak nie przejeżdża ze mną. Dla mnie taki robię to od razu spokój. <laughs> Taki nienerwowy jest, przyjdzie, pogadamy i no lepiej, dla mnie bardzo dobrze.
Niektórym podoba się twoja żona, mówią, że jest bardzo ładna.
<laughs> No, to jest bardzo ładne.
Tobie też się podoba?
No a jak? <laughs> To nie byłoby ślubu, jakby nie podobało. <laughs>
Wielkie brawa! Artiom Łaguta! Artiom, gdzie będzie można zobaczyć filmik, który nakręciłeś? Na YouTubie? Na Instagramie?
Może być.
Może być. Dziękujemy serdecznie. Zajmij miejsce. Dziękujemy. A teraz czas na tą osobę, którą na pewno dobrze znacie. Sezon może nie najlepszy w jego wykonaniu, ale zakończony i zwieńczony tytułem indywidualnego mistrza Europy na żużlu. Przed wami Martin Vaculik!
Martina Vaculika na scenę wprowadza Patryk Zieliński, ubrany w kolekcję marki Kapal. Dziękujemy serdecznie. Martinie, jak tam u ciebie z pamięcią? Dobrą masz pamięć?
A tak, w miarę spoko, spoko.
W miarę spoko. Ja właśnie... Poczekajmy chwilkę, dobrze? Niech cię przywitają. Wszyscy razem. Dobrze, to może najpierw obejrzymy filmik, w takim razie dobrze, ja potem nawiążę do tej twojej pamięci. Dobrze? Obejrzymy filmik z udziałem Martina Vaculika.
Martin, podobno masz nowy tatuaż.
Mam, no, nowy tatuaż, dokładnie tak.
Co to jest? Gdzie? Podpowiesz nam?
Ej, tego nie mogę powiedzieć, bo to jest na bardzo intymnym miejscu.
Ale nie powiesz nam co.
A nie powiem co, bo po prostu to jest tajemnica.
Gdzie byłeś na wakacjach w zimie?
A byłem, nie, gdzie byłem, co? Czekaj. A to będzie dorobione, tak?
Nie wiem.
Nie, mówię. Co mi wyszło tutaj? Gdzie byłem? A, byłem na Antarktydzie. A, trochę sobie polowić tam ryby w lodowatej wodzie, także lubię tak spędzać wakacje zimą.
Martin, ale gdzie jeszcze nie byłeś i gdzie chciałbyś pojechać na wakacje? Bo ty zwiedziłeś już kawał świata.
Tak, jeszcze bym chciał pojechać sobie na Mount Everest, ale mam w planie jechać w maju, bo tam mamy tydzień przerwy, także sobie pojadę na Mount Everest w maju.
Martin Vaculik! Martinie, ja zapytałem cię wcześniej o tą twoją pamięć, czy masz z nią problemy, czy nie. Ja mam nadzieję, że tak, bo mam nadzieję również, że kibice także, że zapomniałeś już o tym, co działo się w sezonie 2013. Zapomniałeś?
Zapomniałem, no, wyciągam wnioski, mam nadzieję, że no co tu mówić, no zrobię wszystko dlatego, żeby było znacznie lepiej i żeby się odwdzięczyć kibicom za tak wspaniały doping.
Słuchaj, to na przełamanie lodów, jeśli możemy, jeśli mamy, na przełamanie lodów, prosimy serdecznie tutaj, specjalnie dla ciebie, puchar lodowy, wyobraź sobie, mamy dla ciebie, na przełamanie lodów po tamtym sezonie 2013 od jednej z najlepszych lodziarni mieszczących się na terenie Centrum Handlowego Gemini Park Tarnów od Grycana. Specjalnie dla ciebie coś na osłodę na ten nowy sezon. Mam nadzieję, że będzie ci smakowało.
No fajnie wygląda ten lód, także zaraz go zjem tutaj.
Oczywiście. Smacznego w takim razie życzymy. Zajmij miejsce tutaj, jeśli mogę cię prosić. Tak, Martin Vaculik za chwilkę będzie sobie pałaszował swoje lody na przełamanie lodów od lodziarni Grycan, od jednej z najlepszych lodziarni mieszczącej się na terenie Centrum Handlowego Gemini Park Tarnów. A my już